Jestem w stanie wygrać z Tomaszem Adamkiem.
Tak. Wierzę, znaczy wierzę w to.
Okay. I teraz Amadeusz. Jestem najlepszym polskim freak fighterem.
Tak.
Łaszczyk powinien mi dziękować za to, że ma walkę ze mną.
Tak.
Łaszczyk jest moim największym wyzwaniem jak do tej pory.
Teoretycznie tak.
Jestem bardziej inteligentny niż Kamil Łaszczyk.
Bez wątpienia.
Mam silniejszą psychikę od mojego przeciwnika.
Nie wiem.
Kontuzja i melanż w przypadku przegranej nie będą moim usprawiedliwieniem.
Na pewno nie.
Jestem w stanie wygrać z Tomaszem Adamkiem.
Tak. Wierzę, znaczy wierzę w to.
Okay. Alan Kwieciński to aktualnie mój największy wróg.
Nie.
E, uśmiałeś się, Kamil, z słów e, chociażby poruszmy Tomasza Adamka. Jak skomentujesz te słowa?
Debil. Tak to powiem. Debil.
Zapraszam do face to face'a, panowie. Kamil Szczurek Łaszczyk kontra Amadeusz, władca piekieł Ferrari, już trzeciego lutego na gali Fame M M A siedemnaście. Bilety do kupienia na Fame M M A T V, pay-per-view również. Zapraszamy serdecznie do zakupu. No jest tutaj naprawdę gorąco, panowie ochroniarze tutaj też stoją. Tak z mojej perspektywy nie widać zbyt dużej różnicy, jeżeli chodzi o te, yy, o, o wzrost, o fizykę.
Wzrost.
Mega mnie interesuje ten pojedynek. Na szali również stoją tutaj yy, odebranie tytułu Władcy Piekieł i napis na bokserkach w walce o Mistrzostwo Świata, tak więc no mamy tutaj <laughs> mocny frikowy zakład.
Napis.
Jeszcze do publiki.
A publika jest w którą stronę? W lewo.